Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Pogadajmy sobie chwilę o tym, co rzekomo nadchodzi. A mamy tutaj przeciek na temat nadchodzącego serwera testowego, który będzie zawierać kilka rzeczy. Będą na pewno czechosłowackie light tanki, czyli czołgi lekkie, na pewno według leaka oczywiście. Będzie też kilka innych rzeczy, nie wiem, co to ma oznaczać w sensie Simplified Consumables, zobaczymy dokładnie jeszcze, jakie zmiany będą tutaj nam właśnie zaprezentowane, więc wydaje mi się, że warto byłoby spróbować pobrać ten sobie serwer testowy. Będzie też nowy sezon Natarcie, który będzie sygnowany sezonem Manticory, ale nie myślcie o tym czołgu lekkim, myślcie po prostu o tym mitologicznym tworze. Co my tam dalej mamy? Battle Pass, ok, nowy ok, spoko, nic specjalnego. Waffentrager plus lootboxy, interesujące, zobaczymy, jak to wyjdzie. To chyba nie jest szokujące, prawda, że Wargaming znowu tutaj postanowiło wejść w ten segment lootboxów. Są takie eventy w World of Tanks, do których już się przyzwyczailiśmy, że są właśnie te skrzynki. WOT plus Improvements, to może być ciekawe, czyli jakieś tam poprawy lub też dodatki wrzucone do WOT Plusa. No i tutaj to nas chyba już dalej nic nie interesuje. Przejdźmy w ogóle do czołgów lekkich, bo chyba na tym większość z nas się będzie skupiać. Koncept ogólnie czołgów lekkich będzie dość interesujący. Dlaczego? Dlatego, że zastanawiam się właśnie, jak to będzie wyglądało. Czy one będą w stanie się odnaleźć gdzieś tam pomiędzy EBR-em, T100LT, Manticorą? Jakie będzie ich zastosowanie? To jest niesamowicie intrygująca rzecz. Na pewno dla Was tymi czołgami lekkimi zagram na serwerze testowym. Wrzucę to wszystko na YouTube'a i powiem Wam moje 3 grosze. Czy warto inwestować tutaj swój czas i być może pieniądze albo free expa właśnie w nadchodzące czołgi lekkie. Pożyjemy, zobaczymy jak zwykle. Czas pokaże. Pamiętajcie, że serwer testowy ma się odbyć około 8, 9, czyli dzisiaj albo jutro, więc miejcie rękę na pulsie i patrzcie na YouTube'a, czy gdzieś tam następnego dnia właśnie te czołgi lekkie się nie ukazały u mnie na kanale i co ja o tym myślę, jeżeli Was to oczywiście interesuje. Dzień dobry moi drodzy, moi kochani, to jest recenzja gościa, który nazywa się UDES 03 3. Co to jest za czołg? Z czym to się je? Jak się tym gra? Czy jest to fajne? Czy jest to niefajne? Zobaczycie już za moment, bo będzie to właśnie recenzja tego potwora albo i zwykłego czołgu. Jak wyjdzie w praniu? Sami się przekonajcie. Jednak zanim do tego przejdziemy, porozmawiajmy o kilku rzeczach. Przede wszystkim jest to czołg średni, więc fanatycy tutaj super czołgów ciężkich mogą już zapomnieć o tym, że będą mogli się tym cieszyć i grać w swoim stylu. Za to jeżeli ktoś lubi może medy, za to jeżeli ktoś lubi sobie pograć takimi maszynkami, no to nie pokażę wam, ile zrobiłem, nie pokażę, nie pokażę, przez przypadek bym pokazał, Ale dowiecie się tego w grach. Słuchajcie, sprawa dość specyficzna. Omówmy sobie w ogóle podstawy, z czym to się je. Mamy 360 uszkodzeń na strzał, to po pierwsze. Oczywiście ten czołg posiada 3 pestki po 360 w magazynku, który przeładowujemy 27 sekund. Mamy bardzo fajną depresję. Tutaj z depresją w tym trybie oblężniczym i tak dalej jest po prostu bajka. Będziecie w stanie robić pestki z niesamowitych miejsc. Tylko czy aby na pewno będziecie w ten sposób bezpieczni, bo jeżeli pojedziecie na bliski dystans, to wcale nie będzie tak kolorowo. To omówimy sobie w pancerzu, jednak skupmy się na razie na działku. Rozrzut tego działa, jak grałem, bardzo fajny i przyjemny. 0,27, no to daje wam komfortowe strzały. W połączeniu z tą alfą może nie jest zbyt idealnie, chciałoby się troszkę więcej, chciałoby się mieć tę alfę Sharfutura, który ma tej alfy no już tam bliżej 400, tutaj mamy 360, więc no trochę takie dziubanie, ale źle nie jest. DPM-u nie poruszam kwestii, bo to jest magazynek, więc przeważnie te wszystkie magazynki mają z tym problem, ale, albo przynajmniej większość, ale powiem wam, że nie czułem takiego chamskiego, długiego przeładowania i grało mi się z tym nawet okej. Jeżeli jesteś fanem robienia uszkodzeń na odległość, to nie wiem, czy ten czołg będzie idealny, dlatego że mamy 284, przepraszam, peny na goldzie, no i na podstawie mamy tej peny 252. Statystyki są ok, szału nie ma, dupy nie urywa, są medy, które mają dużo lepszą penę na tym poziomie, ale nie miałem też takich problemów, żeby nie przebijać tych pestek, ok? Nie strzelałem może do esetki frontalnie, która grała na wieżę, ale strzelałem do czołgów, które ten pancerz niektóry miały, no i jakoś było całkiem, całkiem spoko. Gdy gramy bez turbo, jeździmy 55 na godzinę, jednak jest to delikatny muł. Co jest interesujące w tym przypadku, jeżeli sobie zagracie z wentylacją, jeżeli sobie zagracie z cichym układem, bez żadnej dyrektywy, to kamo macie 46, czyli niektóre czołgi lekkie 10 poziomu mają tego kamuflażu mniej. Czy to coś wam da? Sami sobie dopowiedzcie. Z wentylacją mamy 450 zasięgu widzenia, bez niej niestety trochę nam tego view range'a tak zwanego brakuje. No i teraz jedna z ważniejszych rzeczy, które wam pomogą zadecydować, czy wziąć ten czołg, czy niekoniecznie. Nie wiemy, za co będzie ta maszyna. Czy on będzie do kupienia w sklepie, czy on będzie za cokolwiek innego. Nie mam zielonego pojęcia, dlatego chciałbym, żebyście podeszli do tematu zdroworozsądkowo. Jeżeli macie pierdyliard medów, no to po co w sumie tutaj brać tę maszynkę? Jeszcze raz powtórzę, to nie jest czołg na poziomie Buraski, to nie jest czołg na poziomie Project, to nie jest ten S-tierowy monster. To nie jest taka bestia, która będzie jeździć i bić wszystko, jednak grało mi się tym całkiem spoko i przyjemnie. Nie czułem takiej frustracji, nie czułem nerwów. Mam wrażenie, że jest to spowodowane głównie tym, że działo jest cholernie przyjemne. Jedna zasadnicza rzecz, o której jeszcze nie powiedzieliśmy, no to jest pancerz kadłuba. 35-66 na wieży. Zobaczcie, jak to wygląda na Tanks GG. No i jak sobie odpalimy Tanks GG, no to proszę bardzo.
Opa, 50, 50, 50, no i jest to taka cecha bardzo udesowa, jeżeli chodzi o te czołgi średnie. Z drugiej strony, jeżeli lubicie takiego UDESa tieru 9, 8, nie przeszkadzały wam te czołgi, no to tym będziecie się raczej dobrze bawić, bo to cholera jasna celne ma działo. Jednak z pancerzem tutaj, tak jak widzicie, no jest to dykta. Jest to czołg zrobiony po to, żeby taki Badger, Cobra, FV was po prostu pokochały od pierwszego wejrzenia. No a z boku <laughs> to macie 35 pancerza. Albo i mniej, więc sami zadecydujcie, czy lubicie papierowymi czołgami grać, czy potraficie przede wszystkim grać takimi papierami, bo może być cholernie ciężko, jeżeli chodzi o peny z HE-ków, heszy i tak dalej, i tak dalej. A troll działa, nawet Sheridan będzie was po prostu rozrywał, czy T49. Także nie wiem, za co macie ten czołg, ale dajcie mi proszę znać w komentarzu, czy te gry do was przemówią. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się to spodobało i powiedzcie mi, czy być może już graliście tym czołgiem, bo kupiliście go zanim zobaczyliście moją reckę, więc czekam na wasze info w komentarzu i do zobaczenia, miłego oglądania. Zdecydujcie mądrze, bo to jest podstawa. Ale zabrzmiałem trochę tak, wiecie, tak aktorsko, nie? Do zobaczenia. No dobrze, to jedziemy z tą piękną maszynerią szwedzką. Ciekawe, co nas czeka. Trochę tutaj problemów na samym starcie. Powiem tak. Wygląda to nawet ciekawie. Może dla niektórych fajnie, dla niektórych na pewno brzydko, że to takie kanciaste, dziwne, ale ten wygląd mi się nawet podoba. Pytanie brzmi, czy będzie mi się podobać coś więcej niż tylko sam wygląd tego czołgu, bo umówmy się, najważniejsze jest to, żeby tym się fajnie grało. Mamy 3 pechy w magazynku. Mamy 284 penki na goldzie, jeżeli chodzi o te o co to jest? Jeżeli chodzi o te penetracje, no to to nie jest najwyższa jakość, jeżeli chodzi tutaj o penkę. No są czołgi, które tej peny mają więcej. Aha. Aha, aha. A jak działa handling? Okej, okej, dobrze, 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 dobrze. Także jak jesteście w stanie sobie zaobserwować, działko chodzi całkiem fajnie i przyjemnie. Z tym nie można mieć żadnego problemu, do tego nie można się przychrzanić. Tutaj akurat chodzi to fajnie. I pytanie brzmi, czy AMX blokuje przestrzał, czy nie? Sprawdzimy. Opa jedna. Opa druga. Trzymaj się, kolego. I od razu robimy przeładowanie. Nie ma na co czekać, nie ma co marnować czasu. Nie ma problemu, kumplu, ja ci będę tutaj pomagał. Tylko nie wiem, czy się nie powinienem przestawić, może pojechać to kontrować, ale tutaj wiem, że jest lorka, więc z drugiej strony, czy jest po co? No mamy tutaj dostęp do tego damage'a, Gonkiewicza nie jest pokazany. Dobra, jadę po niego. Tutaj wydaje mi się, że to jest taki moment, gdzie trzeba będzie po niego zaraz wjechać. No weź się wychyl jeszcze wyżej raz, proszę. Opa, dobra, raz. No nie jest to jakaś super alfa. Widzicie, no tutaj strzelamy sobie No za te 360, ale powiem wam, że nie czuję tego, kiedy zrobiłem 1800 uszkodzeń. Serio. Nie mam w ogóle pojęcia, kiedy zrobiliśmy ten damage. Całkiem fajna sprawa. Jeden mój tip, który chciałbym wam wrzucić, to to, żebyście grali tym z turbo. Dla mnie granie tym czołgiem bez turbo, bo zobaczcie, że wrzuciłem sobie turbo, minus 8, możecie dać za to wentę, możecie dać cichy układ, stapkę warto mieć, chociaż mam takie wrażenie, że nie potestuję sobie te zestawy na pewno na streamie, żeby mieć 100% pewności, na jakich modułach grać tą maszynką, bo coś czuję, że tutaj będziemy mieć dość sporą ilość kombinacji. O nie, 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 perełku, nie, nie, nie. Nie, nie, ja nie chcę. Serio, nie chcę. Nie chcę dostawać tuby za 800, wywalone mam. O. Dobra, damy mu dwie i bailando. Raz. Ale ty nie uciekaj tak daleko, ziomku. Okej, Szarfutur. To problem. To problem, bo musiałem uciec od Szarfutura. Nie wiem, czy mi się to podoba. Szarfutur bardzo jest na mnie napalony. Zobaczcie, nie strzela w ogóle. Nie strzelał w ogóle do Centuriona. Tylko próbował mierzyć na mnie. Oj, ale on mnie chce. Ale to jest świniak. Zobaczcie, to w ogóle nie jest zainteresowany tym ziomkiem. Nic a nic. Tylko we mnie, no co za cham! Odsłonisz? Okej. Object tutaj. Co się dzieje w tej rundzie? Ej. Jaka dziwna runda. Goście są wszędzie. Nie mam zielonego pojęcia, co tu się stało. Musimy skończyć tego typa, to na pewno. Wydawać by się mogło, że on padnie wcześniej. Szarfutur pewnie będzie ładował. Tam są jakieś ziomeczki. Tu są ziomeczki. O co chodzi w tej bitwie? Nie, daj mi przejechać. Jeżeli się zapytacie mnie o to, jak wygląda ta runda, to nie mam zielonego pojęcia, co się w tej rundzie stało i dlaczego ta runda jest taka dzika. Nie wiem. Okej, widzicie to? No i pułapka idealnie zastawiona. Raz, dwa, czy trzy, czy zginiemy? Te 3 sekundy. Te 3 sekundy, trzeba się do tego przyzwyczaić. Trzeba troszkę przestawić głowę na granie bardziej szarfuturem niż buraską. Takie mam wrażenie. Wiem, że to może dziwne porównanie, słuchajcie, ale jak na pierwszą rundę to i tak, i tak jest nieźle. Przeładujmy sobie magazynek, dajmy jedną pechę. A, ukradł. A nie mówił, że kończy. Nie mówił, że kończy, to oszustwo. Wolałbym, żeby ktokolwiek to stankował, ja nie za bardzo mogę, nie za bardzo też chcę.
Opa, raz. Mam jeszcze jedną pechę. I zastanawiam się, czy by po prostu nie wyjechać, nie dać tuby. Spoko. Interesująca maszyna na pewno. Pytanie brzmi, czy taka dobra, czy taka fajna, czy taka przyjemna. No ciężko mi powiedzieć, ale jeżeli lubicie celne działa, to może być to dla was ok, ciekawy magic. Z drugiej strony jakoś taki mułowaty jest. To mi delikatnie mówiąc przeszkadza, bo ja bardzo lubię mieć taką wolność w graniu, że jeżeli gram sobie czołgiem średnim, który nie jest 430U oczywiście, to lubię mieć tego max speeda fajnego. Lubię tutaj sobie bardzo szybko zrotować, przeskoczyć z jednej strony na drugą mapę. Tutaj niby mamy 60 km maksymalnej prędkości, ale ten czołg się wolno, wolno rozpędza. Zobaczymy, jak pójdzie nam druga bitwa. Zobaczcie, że no ten matchmaking to nas raczej nie rozpieszcza. Tym bardziej, że niestety, ale nikt ze mną tutaj za bardzo nie będzie chciał grać na blisko, a ja nie mam pancerza. Więc pytanie brzmi, czy powinniśmy grać agresywnie? No cholera, na pewno nie. Czy to wystarczy do tego, żeby utrzymać mi tutaj tę linię? Też nie. Więc podejmujemy ryzyko. Jedziemy, zobaczymy, czy się opłaci. Ciężko powiedzieć, ale na te początkowe, o właśnie, na te początkowe ziomeczki tutaj można sobie stanąć i coś przymierzyć. Pytanie brzmi, czy oni będą jechać agresywnie, czy nie. Bo im dłużej będę stać w tym miejscu, tym gorzej dla mnie. No gość się naprawdę odkleił. Okej, jedna nietrafiona, no poleciało jak chciało. Druga nietrafiona, poleciało jak chciało. Zainstaluj sobie najcelniejsze działo w World of Tanks, a będziesz mieć totalne gówno. Życie, co? Bardzo nie lubię, gdy ludzie grają coś takiego, bo często jest tak, że łatwo jest takiego ziomeczka po prostu wyjąć z tej pozycji, ale i tak, i tak goście próbują za wszelką cenę robić to w ten sposób. Gdybym ja tutaj na przykład miał trzech gości bardzo blisko, no to można go sobie stąd wyjmować bez większego problemu. Aha, no ja dostałem spota, to niedobrze. To znaczy, że coś jest tutaj. To znaczy, że coś jest tutaj. No i co? Mam grać tylko pod wafla? Powiem wam szczerze, że no średnio mi się to podoba. Aha. No dobrze. No witamy serdecznie, witamy gorąco. Dasz tym waflem coś? Ty wiesz, że ty nie masz... Aha, on chyba nawet nie wiedział, że ja jestem magazynkiem. Tak, mi się wydaje, że on nie wiedział, co to za czołgi się na to wystawił. Nie wiedział, że mamy maga. Dziwne, że ten wafel do tego nie strzela. Nie mam zielonego pojęcia, co robi ten ziomek na waflu, ale przysięgam na Boga, jakby znalazł lewy przycisk myszy, to byłoby fajnie. Nie wiem, co on robi. On stoi za artą. O co tutaj chodzi? Gościu. Gościu, zrobisz coś?
No zrobił, no. Pytanie brzmi, czy na tyle, żebym tutaj przeżył, bo jak mnie te mamuty stąd wyczają, to będzie tragedia. O, nie będzie to dobra bitwa chyba. Więc widzicie, mówiłem, że jechanie na taką flankę, gdzie jest dwóch gości, to nie jest dobry pomysł. A, Chori, siemanko. Niezłe wdzianko na razie. Trzymaj się. Co tutaj się wyprawia? Czemu ja nie mam teamku? No, tragedia to jest. To mnie bolało, no ale też byłem świadomy tego, co tutaj się stanie. Niestety, niestety czasami macie drużynki, które odmawiają współpracy, a to też moja wina, że ja tutaj podjechałem tak agresywnie, bo mogłem nie podjeżdżać, no ale myślałem, że ten wafel coś tam będzie pompował. Troszkę się przeliczyłem, trudno. Mapa posterunek. To tak nie najlepiej, co? Tym bardziej na taki czołg, który nie ma pancerza do walki na wieżę, mógłbym sobie pojechać posnajpić, ale wiecie, podjedźmy sobie na środek mapy. Mamy ten magazynek, który jesteśmy w stanie wbić w coś, co by jechało środek. Zobaczmy, czy to się uda. Okej, byczku, okej, fajnie. Raz, dwa, a, sa, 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 sa. Szkoda, bardzo szkoda. Liczyłem na to, że ta jedna pecha więcej wejdzie, ale powiem szczerze, że przynajmniej zaczęliśmy już z jakimiś obrażeniami. A, w tego Conwaya powinno sobie to wlecieć. No dobra, zróbmy sobie przeładowanie i będziemy myśleć, co dalej. A propos takiej akcji, widzicie, czasami ludzie są bardzo zainteresowani, jeżeli chodzi o granie tej puły. Co mnie martwi, to to, że ja nie mam w ogóle tej strefy mapy. To na pewno będzie troszkę bolało, bo ziomeczki zaraz sobie zrobią rotację i co dalej? To wszystko zaraz ruszy. Nie wiem, czy widzieliście, tutaj grał Progetto, więc sygnalizuje nam to, że tam są jeszcze pozostałe czołgi. Tak mi się wydaje, że to nie tylko MK zrobiła na nim te uszkodzenia. Dobra. Oho. Oho, oho, dzień dobry. Panie Grillku, witamy gorąco. Ta MK raczej mnie nie lubi. Ale ładnie to siada, co? Fajnie to lata. No musicie przyznać, że działko tutaj, jeżeli chodzi o stabilizację, o skupianie, daje sobie nieźle radę. Martwi mnie to, że te wszystkie artylerie do mnie tutaj będą strzelać, bo niestety jestem najbardziej wystawionym czołgiem na mapie, co będzie powodować dość spore problemy. Mam nadzieję, że oni widzą ten dojazd, co? Że oni tutaj dadzą te pechy w tę 50 MK, że nie jestem tutaj sam.
Ładna pecha. Nie no, kurde, ale sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy lubicie takie czołgi, bo tutaj ten magazynek może nie ma jakiejś super alfy. Ała, a grill się wychyla i daje mi tubę tako, jak szef totalny. I właśnie połowa HP mojego czołgu gdzieś tam zniknęła. No to mnie bardzo martwi, że ta MK jest w stanie sobie na to pozwolić. Aha. Mhm. Trochę go przestraszę, że niby mierzę, że mam pestki. Wiecie, o co chodzi. Musimy odpuścić TMK. Hahaha, cwaniaczku. Nie ze mną te numery, Brunner. Dobra, 3200 zrobione, co dalej? Czy ja jeszcze zdążę gdzieś przeładować? Gość będzie po mnie jechał na pewno, więc ja robię ewakuando. Nie wiem tylko, czy się z nim tutaj za kamykiem nie kręcić, bo on mnie złapie. On na bank mnie tutaj złapie na tym odjeździe, więc nie ma sensu nawet próbować świrować. Dobra, co pierwsze będziemy mogli dać pechę? Zobaczymy. Berek. Ale mi dał! Mocny, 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 no. Mocny. Słuchajcie, no przyjemne to nawet do pogrania, nie powiem, że nie. Dla osób, którzy... Ten czołg będzie na pewno ok, jeżeli ktoś lubi magazynki i lubi celne działa. Pytanie brzmi, za co on dokładnie będzie. Będę musiał też sobie to sprawdzić, bo cholera jasna, powiem wam, że nawet nie za bardzo wiem. Jednak czołg będzie się spisywać na randomie raczej jako taki przeciętniak, taki przyjemny przeciętniak. Nie będzie ten czołg porównywalny do Buraski na swoim poziomie, nie będzie ten czołg porównywalny do Progetto na swoim poziomie, więc tutaj mówię wam to z góry. Czy będziecie chcieli tutaj ulokować swoje środki, żeby taką maszynkę dostać? Ja wam tylko mówię, czy to fajne, czy to nie fajne. Więc moim zdaniem przeciętniak, przyjemny przeciętniak. O, tak to nazwijmy. No i słuchajcie, zrobiliśmy 3600 teamek, tak jak widzicie. No w tych godzinach bywa bardzo, bardzo różnie i gra się ciężko. Być może w dzień grałoby mi się łatwiej tym czołgiem, robiłbym tutaj jeszcze lepsze wyniki. No ale jest jak jest. Nie pokażę wam, ile to zarabia, bo nie miałem włączonych rezerw. Unluko. No dobra, i co my tutaj mamy zrobić? Bo mapkę nam dało taką, że mogłoby nie dawać w ogóle. Czy my chcemy jechać na hila, czy my chcemy coś łapać na przejeździe, ale mamy magazynek, więc zajmie nam to za dużo czasu. O, jak ja nie lubię grać tego hila, słuchajcie, tym bardziej z tym zestawem tutaj by się HP definitywnie przydało, ale spróbujemy. Wygląda spoko. Zapychaczowe trochę czołg, ale fajnie, że jest to w sumie pierwsza premka dziewiątka z tym systemem siege'owym, bo chyba nie było żadnej innej, prawda? Tak mi się wydaje. Mogę się mylić, jeżeli tak, to poprawcie mnie w komentarzu. Na przestrzał zobaczymy, czy zrobimy jakieś uszkodzenia, gdyby coś wjeżdżało agresywnie.
Po co, po co, po co, po co, po co? Myślałem, że to wejdzie. Była taka no niestandardowa pecha. Nie zawsze takie pechy strzelam, ale czasami aż kusi. I tak dwóch pestek w przejeżdżającą maszynkę bym nie dał, więc w sumie wyszło na jedno. No nie dałbym tego w 1-2-1B, bo mam 3 sekundy pomiędzy pechami. Więc chwilę to trwa. No chodź tym patonem, dawaj. Zrób przejazd, dawaj. A ja chcę? Żeby on chciał? Elegancko. Gramy sobie na zwykłych cerkach, zobaczymy, czy coś się tym da zarobić, czy może niekoniecznie. Ale pamiętajcie, że granie też na zwykłej podstawowej ammo non-stop jest bardzo zgubne, bo powiedzmy, że będziecie mieć opcję, żeby zrobić te uszkodzenia z golda, potem otwierają wam się kolejne opcje do robienia uszkodzeń i tak dalej, i tak dalej, więc prosiłbym was, żebyście też się nie bali używać tego golda, bo to często pomaga. O, nie masz naprawki? Ojej, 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 karamba. No to my sobie robimy przeładowanko. Dziękuję ładnie, pięknie. Będziemy mogli sobie zaraz repuszować heala, będziemy mogli sobie skupić nawet działko i swoje chęci do robienia damage'a na miksie 50-120. Tylko czy to jest dobry pomysł? <laughs> Nie mam pojęcia. Jak super koń przyjedzie, to to jest świetny pomysł. Jak super koń zaraz zginie, to to jest tragiczny pomysł. Dam jeszcze jedną i się chowam. Ekstra. Coś tam tym side'em potrafi odbić, coś tam tym bokiem czasami dingnie, ale też nie za dużo. Więc nie myślcie, że będziecie hurdur jechać i grać na side scrapa na jakieś super fajne czołgi, bo nie będziecie, bo was po prostu rozerwie. A to, że ten Eskoń tutaj podjeżdża, no to ja sobie podjadę z nim. WZ tutaj nie mierzy, nie ma opcji. Eskoń już by dawno zginął. A my sobie spróbujemy pograć gdzieś właśnie w tych idealnie stworzonych... Ej, super, to jest naprawdę mega fajne, że tutaj właśnie na takim terenie chamskim, niezbyt przyjemnym dla większości czołgów, tą maszynką można sobie spoko pograć. No nie będę mieć bicia na TWZ. Szukam tego centa. Gdzie ten ziomeczek jest? Czy on nam jedzie tutaj na plecy? Właśnie to też jest interesujące, że nie dostałem jeszcze takiej mapy, na której mógłbym sprawdzić potencjał tego czołgu, jeżeli chodzi o granie na nierównym terenie, bo to też jest cholernie ważne, żeby coś takiego móc wyłapać. No a jak na razie, no to tak naprawdę ciężko. Raz, dwa, trzy. Sami sobie ocencie. Serio mówię, sami sobie ocencie, jak się tym gra. Bo kurde, dla mnie to nawet Nawet spoko. Nie sądzę, że byłby to taki czołg, nad którym krzyczałbym z zachwytu: bierzcie i kupujcie wszystko. Ale jakoś gra mi się tym bezproblemowo. Wydaje mi się, że jeżeli lubicie papierowe czołgi, to to może być interesująca opcja. Okej, pokazałem traczek, a chłop od razu strzelił. Nie wiem po co, mógł poczekać. Raz, dwa, trzy. Ci ludzie jeszcze nie wiedzą, że to ma magazynek. A ja wiem za to, żeby nie dostawać pestek od FV-ów! O, gościu, gościu, ja za stary jestem na takie akcje, gościu. Jezus Maria. Dosyć mam tej gry. No to problemy. <laughs> No to mamy problem, bo prawdopodobnie FV po nas przyjedzie, da nam tubę i sobie zginiemy, ale słuchajcie, jakoś spoczko mi się tem gra. Nie wiem, no widzicie, no gram jedna bitewka po drugiej. Tak nie za bardzo było na co nawet narzekać. A widzieliście sami, że nie było za bardzo nawet na co narzekać, ale co ja mogę zrobić w tej rundzie, bo to też jest mega istotne, żeby spróbować jeszcze trochę tych obrażeń zrobić. Myślałem, żeby jechać do tego superkonka. Bardzo chciałem dojechać do tego superkonka, ale umówmy się, zanim chłop zrobił cokolwiek, to już był w garażu. Nie będę mieć na niego bicia w ten sposób. Co on ma? FV? FV. Jolo go. Raz. On zjedzie ze mną, nie? <laughs> No, nie zdążyłem. Nie wiem, co się stało z moją pestką, bo wydawało mi się, że strzeliłem. Nie patrzyłem sobie do jazdu, ale słuchajcie, i tak, i tak tragedii nie ma. Trzeba było chyba po tego jak pancera jechać tam, byśmy mogli go złapać na traczku czy coś z nim wykombinować. Tutaj chłopaki po mnie przyjechały. Też nie ma problemu. Taka zwykła gierka, ale zobaczmy, ile zarobiliśmy na przegranej. Uwaga. 137 tysięcy. Graliśmy bez golda. Mieliśmy 10 tysięcy autouzupełnianie materiałów eksploatacyjnych, bo mamy dyrektywkę. No i naprawa pojazdu 17 tysięcy. Okej. Graliśmy bez plutonu, graliśmy bez bonusu klanowego, czyli gdzieś tam 50% jeszcze od podstawy ubyło. Za zrobione 4,5 tysiąca uszkodzeń, więc tak to mniej więcej wygląda, moi drodzy. Ale pestki 14 na 14 ja to biorę.